D on Grammy, go buy two. She eat up the dick and she don't use a spoon. Hop in the foreign and then it go zoom. She too attached, think I need me some room.
Cześć, witajcie, z tej strony Payro. W dzisiejszym odcinku chciałbym troszkę inaczej, że tak powiem, zacząć, bo jest to chyba pierwszy odcinek na moim kanale i w historii, który jest I R L nagrywany, tak jak widać, proszę bardzo. Dzisiaj was zabiorę na M N R. To jest taki mały event, można powiedzieć, że lokalny. Oczywiście, który polega na tym samym co W N R, tak? Czyli, znaczy, w sumie to jeszcze na W N R-ze nie byłem nigdy, to nie wiem za bardzo jak on tam wygląda. Ale M N R-ek to jest takie właśnie miejsce, gdzie się spotykają różne friki samochodowe, tak? Tutaj z lokalnych miejscowości. E, spotykamy się, trochę świrujemy tam na... Później jakieś kreski są, konwoje, takie sprawy. Mm, więc taki można powiedzieć event na G jeden, jak to na serwerach było kiedyś robione. E, no i tak, jest to dosyć dziwne, bo jeszcze, no kurczę, no pierwszy raz coś takiego nagrywam, więc może dziwnie wyjść. E, dla ludzi, którzy tutaj nie przyszli oglądać całego filmu, macie gdzieś u góry chyba, albo gdzieś tam na ekranie, napisany mniej więcej, e, jakby harmonogram, co w której minucie się dzieje na filmie. A teraz co? Jedziemy po Joe'ego, e, po Joe'ego i jego dziewczynę. Później będziemy brali jeszcze, e, pana Piotera. Do tego jeszcze się dorzuci ziomeczek, e, z B M ką kolejną. Tym razem już nie trzydzieści cztery, a troszkę nowszą piątką, bo ja sześćdziesiątką. E, I będziemy sobie tak jeździli na dwa samochody. No i zobaczymy, czy w ogóle to wyjdzie, czy, czy będzie warto coś tam montować, czy nie.
What you know about a nigga getting off late? Only cause a nigga hustling all day. I got pounds, gotta move it across the causeway. Gotta move it across the causeway. What you know about a nigga getting off late? Only cause a nigga hustling all day. I got pounds, gotta move it across the causeway. Gotta move it across the causeway. I'm a Salisbury double oh twenty-seven nigga. I got money in my blood, I can't contain it, nigga. I'm on my business shit, and I ain't that pertain niggas. I've been too distant with you, but I ain't finished with you. I put that on my mama, not too many people solid. I was highly doubted, now I'm highly scouted. I made my own moves, found some ways around it. I impressed a few women, got them all astonished. I'm whatever defines Adonis, like designers, but I'm modest. If you know me where I'm from, then I'm a killer in disguise. Well, who
Aj, nie, nie.
Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't
Moja mama była przerażona, bo myślała, że jedziemy miksem.
<laughs> To mogło być niezłe jak na M N R, nie? Kurwa, to jest dziwne, bo coś ludzie kupują chyba, nie? Dopiero się zamykają sklepy. Ale beka.
Get some more. Five shots, six shots,
My jeszcze jesteśmy przed tym. Przed M N R-em jeszcze jesteśmy tak naprawdę. A ten co tyłem, kurwa, będzie parkował? Muszę jeszcze dogadać z Piotrkiem, gdzie jest. Ale zrobił to umiejętnie. Jak to... No, początki z B M U, kurwa. Dobra, na razie tu stanę i wyjebanko.
They hate to be alone, but it's exactly what they need. So tell these motherfuckers they can get it when I leave. Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. One shot, two shots, you gonna get some more. Five shots, six shots, you gonna hit the floor. Nine shot, ten shots, you never wanted more. I'm supposed to be a boyfriend, but it's a chore. Yeah? Yeah. Where you fucking been? I know you wanna know, but I can't tell you.
Nie, babcie już dobili się. A to jest samochód terenowy, ja nim kury woziłem, ziemniaki, woziłem babci na
<laughs>
Co mam schowane?
Pan mechanik, kurwa, jego mać.
Wiesz z czego zajebane?
Z czego?
Ze sześćdziesiąt trzy zero stożek. Bo u niego no, przepływomierz odpierdalał z tym stożkiem.
No ale że bulbulator ma.
To To w serii ile masz? Masz tu koni? pięćdziesiąt coś? Moja matka ma pięćdziesiąt koni. siedemdziesiąt pięć.
Rozbiegły jest
The end. I know I gotta make it and I'll fake it to pretend. Cause fuck all of the hating that you say is in my head. Yeah, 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 yeah. You say it's in my head. I know you wanna snake it, let's just say it's just pretend. I know you want me famous, let's just say this is the end. I know you feel me, baby, let's just hit it once again. Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks. I don't wanna get involved with any of the shit. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks. Yeah, yeah. With all these other chicks, I'd rather fucking naked than fuck all these other chicks.
Kurwa.
To takie pojeby, że to chuj.
Ona stąd zawinie. Ty, zderzak wam się pali, nie chcę nic mówić przy okazji, nie? Od środka już. Zderzak się pali od środka! <laughs> Pełna moc!
And now you got me sipping on this pint. And now you looking at me one last time. But I ain't about to let you face me. Hurts that lingers vaguely, leaving all these L's behind. I was just bugging on something, but you know I forgot it. All of my feelings, so I had to go toss them. Hopeless romantic, you got me. Say I know what I want. Betrayal, the lust of deceiving, and it's all that I got. Just be friends, no, I gotta get cash. Running it back to the stands, I got the jet of the move, yeah. I gotta keep up my grind, I don't got plenty to lose.
Co?
A i tam Bartosz pierdoli. Ciasteczko?
<laughs>
A trzy osiem to konkretne byle, bydle ubezpieczenie chyba na niego nie poszło. Kurna.
Dobra, lecimy.
Skakuj. Gdzie oni pojechali?
Nie wiem, w tamtą stronę.
Na Meltyda!
Kurwa mać, żeśmy ich nie zgubili, rozumiesz?
Kurwa, szeregowy.
Kurwa, ja rzuciłem tą pokrywkę, ale
I w prawo.
Pierdoli szeregowy, jedź do domu.
Ja chcę jechać na M N R.
Na jedno wyjdzie.
Nie wiem, on już nagrywał i psy wpadliśmy, przepraszam. Kurwa, no prosto na ryj nam wpadł.
Bartosz, bo będzie z nim gangster, jak ja dwie stówy zarobisz i się skończy dzień dziecka.
Słuchaj, ja jak będą, to muszę zdjąć, kurwa, ten telefon, chowasz go do kieszeni, rozumiesz, albo pod, pod kiermany.
Ja muszę lustrzankę chować, żeby kurwa niczego.
No bo jak złapią nam to jako dowód.
To już tego nie odzyskasz.
No?
Prawie cała bateria. Spokojnie. Aj.
I teraz dawaj boczkiem, boczkiem.
Tak, boczkiem, tutaj w tę górkę, tam rozkurwił pół podwozia.
Oj, to przełomowo. Stara, stara dobra niemiecka technologia.
Nie jechałeś tędy nigdy? Tak, dobra, ale wysłużona w wtryskach.
A no.
O połowę.
Komuś ciasteczko?
<laughs>
No, chcesz?
Daj. Kurwa się
Kurwa mać.
Tylko do ręki, bo kurwa zaś mi wypadnie jakoś.
Czekaj. A, no dobra, to masz.
Ale to jest zajebiste być osobą, która widzi, że tyle jedzie. A.
To jeszcze nic, ja pamiętam protest rolników i byłem na Warszawskiej i jechały same ciągniki.
Awaryjki? Kurwa nie widzę. A. <laughs> Czaję.
O chuj, ale mnie przewiało!
Kurwa, szeregowo oblałem się.
Co? Kur...
Ale budę... O kurwa.
O!
Szeregowy, byłem przekonany, że zajebiesz.
Czemu?
No nie wiem, tak jakoś.
Ten Seat kurwa hamował na skręcie już.
Że ja nie, ja nie mam z... Ja nie mam złych przecież hamulców.
Ja wiem, że ty nie masz złych hamulców, ale nie wiedziałem, czy widzisz.
Specjalnie trzymam od niego dystans.
Ale w takim slow motion miałem, bo kiedyś jechałem z kolegą na miejscu pasażera i Peugeotem przyjechał w Chevroleta Captiva.
<laughs>
Ty kurwa se chce wycofać, a to kurwa trzydzieści. No proszę mnie wysadzić. Weź, wysiadasz? Wysadź mnie gdzieś tu, dobra?
Możesz iść.
Nawet nie słyszałem, jak znowu drzwi otworzył. Ale słyszałem, jak zamknął.
Tak, jak za mną to słychać, kurwa. A ten Merc ma te małe... Oho, bo tu jest tyle ludzi.
dziewięć dwa.
Teraz to tam nie idź. Oj. Dawaj! <laughs> Zdąży, zdąży!
Jebnie!
To nie biegaj, nie?
Ja pierdolę!
Ale Porszak mi stał na parkingu przez dwa tygodnie.
Ja nie mogę.
Wojskowi to auta mają.
A więc <clears throat> witam was, tak właściwie już po evencie. E, no niestety, no, no nawet był fajny, dość udany, podobało mi się i kilka fajnych ujęć wydaje mi się, że złapaliśmy i fajnych akcji, ale zabrakło kreski tak zwanej, czyli jeden na jeden, taki a la drag race, czy tam jedna czwarta mili, jak to się mówiło w M T A.
E, no i powiem wam, no, że fajnie, fajnie właśnie to wyszło. Tylko tego kurczę końcówki brakowało, bo to też chciałem wam pokazać. Ale jeżeli no odcinek wam się spodobał, jeżeli powiecie, że jakby chcie, chcecie go więcej, tego, tego typu treści na moim kanale, to postaramy się to ogarnąć jak najbardziej. Bo jest to wykonalne i jak najbardziej dobrze się przy tym bawiłem, przynajmniej ja. Nie wiem jak Joey. Joey się nabiegał w cholerę za tymi samochodami. Yy, <laughs> ale no chyba też się w tym spełnił. O kurwa, jaka mgła. Chyba też się w tym spełnił. Yy, wydaje mi się, że na każdym snapie dosłownie było, jak on biegał za tymi samochodami. Yy, zobaczymy, co jakby się udało, co się nie udało. Mam nadzieję, że się udało większość rzeczy, bo faktycznie Joey się napracował nad tym, więcej ode mnie. Ja jedyne, co tutaj nagrałem tak naprawdę, to P O V ze środka samochodu, a na zewnątrz no to tylko chwilę pochodziłem i to raczej był chód niżeli takie bieganie. Ale z telefonem powiem wam, że trudno jest się to trochę robi. No plus jeszcze to był taki eksperyment, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Dlatego no, w postprodukcji wszystko się okaże. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o czymś takim, bo mi się osobiście właśnie bardzo podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.